Biedny ochroniarz zostaje poniżony na przyjęciu milionerów, ale ratuje dziedziczkę i staje się bohaterem narodowym. Uwaga! Zaraz poznacie historię, która wzruszy was do głębi. Zwykły ochroniarz z Warszawy stanie przed największym wyzwaniem swojego życia. Nie przegapcie ani jednej chwili tej niesamowitej opowieści. Naciśnijcie przycisk „Lubię to”, subskrybujcie kanał i włączcie powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych pasjonujących odcinków. Teraz zacznijmy historię, która poruszyła całą Polskę. Andrzej Kowalski sprawdzał swój skromny mundur ochroniarza po raz trzeci przed popękanym lustrem w szatni firmy Ochrona Warszawa. W wieku trzydziestu dwóch lat jego atletyczna sylwetka i czujne spojrzenie były jego jedynymi atutami w życiu naznaczonym trudnościami finansowymi. Mieszkał w małym mieszkaniu na Pradze Północ, jednej z najbiedniejszych dzielnic stolicy, próbując oszczędzać każdą złotówkę na opłacenie rat i lekarstwa dla chorej matki. Kowalski, do biura szefa, już! Krzyczał Nowak, jego przełożony mężczyzna z okrągłą twarzą i stale spoconym czołem. Andrzej wszedł do skromnego biura, spodziewając się kolejnej dodatkowej zmiany w jakimś supermarkecie na przedmieściach. Słyszałeś o rodzinie Wiśniewskich? Zapytał Nowak, nie podnosząc wzroku z nad papierów. Oczywiście. Kto nie zna najbogatszego człowieka w Polsce? Odpowiedział Andrzej. Świetnie. Jutro wieczorem organizują galę charytatywną w pałacu Staszica. Potrzebują dodatkowego personelu. Wybrałem cię, bo mówisz po angielsku i wyglądasz prezentowalne, dodał Nowak, mierząc go wzrokiem od stóp do głów. Żebyś mi nie zrobił wstydu. To może oznaczać stały kontrakt z nimi. Serce Andrzeja zabiło szybciej. Kontrakt z rodziną Wiśniewskich mógłby zmienić wszystko dla niego i jego matki. Pensja byłaby trzykrotnie wyższa, świadczenia zdrowotne doszło dokładnie to, czego potrzebowała jego mama. Następnego wieczoru Andrzej niepewnie wszedł do wspaniałego pałacu Staszica, perły architektury w centrum Warszawy. Kryształowe żyrandole lśniły nad eleganckim tłumem ubranym w stroje kosztujące więcej niż jego roczne zarobki. Drogie perfumy mieszały się w powietrzu, a francuski szampan płynął strumieniami. Ty, od ochrony! Zawołał do niego mężczyzna w nienagannym włoskim garniturze. To był Rafał Wiśniewski, syn magnata nieruchomości Wiktora Wiśniewskiego. Stań przy głównym wejściu i pilnuj, żeby nikt niepowołany nie wszedł. I na litość boską, stój prosto. Wyglądasz jak włóczęga. Andrzej przełknął ślinę i zajął pozycję, czując pogardliwe spojrzenia gości. Godzinę później podeszła do niego grupa młodych, bogatych ludzi, wyraźnie podchmielonych.
Hej, Terminator, masz ognia? Zaśmiał się jeden z nich. Blondyn z zegarkiem wartym prawdopodobnie tyle, co pensja Andrzeja za pięć lat. Przykro mi, proszę pana, ale nie wolno palić w środku, odpowiedział Andrzej uprzejmie. Słyszycie go? Proszę pana, parsknął młody człowiek, wywołując śmiech w swojej grupie. Ile zarabiasz miesięcznie, kolego? Dwa tysiące złotych? Tyle wydaję na jeden obiad. Andrzej milczał, ale czuł, jak każde słowo uderza go jak pięść. W kącie sali zauważył piękną młodą kobietę, która patrzyła na scenę z dezaprobatą. To była Alicja Wiśniewska, dwudziestoośmioletnia córka Wiktora Wiśniewskiego, znana z działalności charytatywnej. Gdy grupa w końcu odeszła, Alicja podeszła do Andrzeja. Przepraszam za ich zachowanie, powiedziała ciepłym głosem. Nie wszyscy bogaci są tacy. Nic nie szkodzi, pani Wiśniewska. To tylko kolejny dzień pracy dla mnie, odpowiedział Andrzej, zaskoczony, że wie o jego pozycji. Obawiam się, że zauważyłam cię, odkąd wszedłeś. Masz pewną obecność, powiedziała, lekko zakłopotana. Tata organizuje tę galę, żeby zebrać fundusze dla dzieci z domów dziecka. A ty dlaczego tak ciężko pracujesz? Dla mojej matki. Potrzebuję kosztownej operacji, odpowiedział Andrzej, zaskoczony własną szczerością. Ich rozmowę przerwała eksplozja oklasków, gdy Wiktor Wiśniewski wszedł na scenę, aby wygłosić przemówienie. Jeśli spodobał wam się początek tej niezwykłej historii, nie zapomnijcie nacisnąć lubię to, subskrybować kanał i włączyć powiadomienia. Skomentujcie, co myślicie, że stanie się dalej. Rozdział drugi będzie jeszcze bardziej porywający. Obiecuję. Przemówienie Wiktora Wiśniewskiego zostało przerwane przez nagłe zamieszanie przy głównym wejściu. Mężczyzna w garniturze, wyraźnie pijany, próbował sforsować wejście, odpychając jednego z ochroniarzy. Gdzie do diabła jest Wiktor? Krzyczał. Niech mi powie w twarz, że nie chce więcej ze mną robić interesów. Andrzej natychmiast rozpoznał kontrowersyjną postać Mariusza Krawca, dewelopera o wątpliwej reputacji i powiązaniach z skorumpowanymi politykami. Profesjonalne instynkty Andrzeja natychmiast się włączyły. Szybko się przemieścił i stanął między Krawcem a główną salą. Proszę pana, proszę opuścić teren, powiedział stanowczo, ale grzecznie. Kim ty do cholery jesteś, żeby mi mówić, co mam robić, plebejuszu parszywy? Wrzasnął krawiec, opryskując go śliną zmieszaną z zapachem drogiej wódki. Wiesz, kim ja jestem? Jednym telefonem zostawię cię bez pracy, ciebie i całą twoją rodzinę. Sala ucichła. Wszystkie oczy były skierowane na nich. Andrzej poczuł ciężar momentu, ale pozostał niewzruszony.
Wiem dokładnie, kim pan jest, panie Krawiec. I właśnie dlatego proszę, żeby pan odszedł z godnością, zanim będzie za późno, odpowiedział spokojnie, ale z autorytetem, który zaskoczył wszystkich. Krawiec, wściekły, próbował go uderzyć, ale Andrzej z doskonałymi odruchami zablokował cios i unieruchomił go w profesjonalnym chwycie, który nie sprawiał bólu, ale uczynił go nieszkodliwym. Wezwijcie policję, powiedział Andrzej kolegom, trzymając pod kontrolą przeklinającego i grożącego Mariusza Krawca. Gdy policja przyjechała i odeszła z Krawcem, sala wybuchnęła oklaskami. Sam Wiktor Wiśniewski podszedł uścisnąć dłoń Andrzeja. Imponujące, młody człowieku. Większość pracowników firm ochroniarskich ustąpiłaby przed Krawcem, wiedząc, kim on jest, powiedział z uznaniem. Nie robię różnic między ludźmi, jeśli chodzi o zasady bezpieczeństwa, proszę pana, odpowiedział po prostu Andrzej. Interesujące, mruknął Wiktor, studiując go uważnie, zanim wrócił do swoich gości. Po incydencie przyjęcie wróciło do normalnego toku, ale status Andrzeja subtelnie się zmienił. Spojrzenia nie były już pogardliwe, ale pełne ciekawości i powstrzymywanego szacunku. Alicja pojawiła się znów obok niego. Byłeś niesamowity, szepnęła. Niewielu ludzi ma odwagę stawić czoła krawcowi publicznie. Po prostu wykonywałem swoją pracę, odpowiedział Andrzej, choć w głębi czuł falę dumy. Twoja skromność jest imponująca, ale to, co zrobiłeś, wykracza poza zwykłą pracę, nalegała Alicja. Masz zasady. Nauczyłem się od matki, że godność nie mierzy się pieniędzmi, powiedział. Potem, zdając sobie sprawę, że rozmawia z córką jednego z najbogatszych ludzi w kraju, szybko dodał, nie, że byłoby coś złego w bogactwie. Alicja zaśmiała się. Dźwięk krystaliczny, który wydawał się rozświetlać atmosferę wokół nich. Jesteś inny, Andrzeju Kowalski, powiedziała, a fakt, że znała jego pełne imię, zaskoczył go. Wieczór trwał dalej, a Andrzej zauważył, jak grupa młodych, bogatych ludzi, którzy wcześniej go upokarzali, teraz patrzyli na niego z mieszaniną szacunku i podejrzliwości. Rafał Wiśniewski w szczególności wydawał się zirytowany interakcją między Andrzejem a jego siostrą. W miarę jak noc postępowała, Andrzej zaczął zauważać coś dziwnego. Mężczyzna w dobrym garniturze, ale który nie wydawał się pasować do innych gości, robił dyskretne zdjęcia małym telefonem.
Ponadto wydawał się szczególnie zainteresowany Alicją i jej ojcem. Instynkty Andrzeja się obudziły. Coś było nie tak. Godzina dwudziesta trzecia trzydzieści. Gala charytatywna zbliżała się ku końcowi, a goście zaczęli się rozchodzić. Andrzej nadal obserwował podejrzanego mężczyznę, który teraz opuszczał główną salę i kierował się w stronę mniej uczęszczanej części pałacu. Nie zwracając na siebie uwagi, Andrzej podążył za nim dyskretnie. Mężczyzna wszedł do bocznego pokoju i zamknął drzwi. Andrzej podkradł się cicho i usłyszał podenerwowane głosy mówiące szeptem. Natychmiast rozpoznał charakterystyczny akcent Mariusza Krawca. Jak to możliwe? Krawiec został odprowadzony przez policję godziny temu. Czas nagli. Wiśniewski musi zapłacić za to, co mi zrobił, mówił krawiec. Dziewczyna to jego słaby punkt, porwiemy ją, gdy będzie wychodziła, zażądamy dziesięć milionów euro i zmusimy go do rezygnacji z projektu w Gdańsku. Samochód jest gotowy. Z tyłu, jak tylko wyjdzie bocznym wejściem, przejmujemy ją, odpowiedział drugi mężczyzna. Serce Andrzeja zaczęło bić mocno. Musiał działać natychmiast. Wrócił do głównej sali, żeby znaleźć Alicję, ale już jej nie było. Zwrócił się do jednego z kelnerów. Pani Wiśniewska? Zapytał pilnie. Właśnie wyszła tylnym wejściem. Mówiła, że czeka tam na swojego kierowcę, odpowiedział kelner. Andrzej pobiegł, nie myśląc o protokole. Na zewnątrz temperatura gwałtownie spadła, a zimny wiatr, charakterystyczny dla warszawskich jesiennych nocy, uderzył go w twarz. Natychmiast dostrzegł scenę. Alicja szła w stronę parkingu, a dwie sylwetki szybko się do niej zbliżały od strony czarnego wana. Alicja! Krzyczał, biegnąc w jej stronę. Odwróciła się zaskoczona, a w tym momencie jeden z mężczyzn rzucił się na nią. Andrzej dotarł w samą porę, żeby się wtrącić, precyzyjnie uderzając napastnika. Drugi mężczyzna wyciągnął nóż, ale lata szkolenia w ochronie nie poszły na marne dla Andrzeja. W sekwencji szybkich ruchów rozbroił go i unieruchomił. Alicja, wstrząśnięta, ale zachowująca przytomność umysłu, już dzwoniła na sto dwanaście. W ciągu kilku minut dziedziniec pałacu został zalany radiowozami i agentami bezpieczeństwa. Wiktor i Rafał Wiśniewscy wybiegli w pośpiechu, zaniepokojeni zamieszaniem. Gdy Wiktor zobaczył swoją córkę niewzruszoną, ale wyraźnie wstrząśniętą, przytulił ją mocno. Co się tutaj stało? Zapytał, patrząc na Andrzeja, który stał obok policjantów aresztujących jednego z napastników.
Alicja wyjaśniła wszystko, podkreślając, jak Andrzej ją uratował. Wyraz twarzy Wiktora Wiśniewskiego zmienił się z szoku na głęboką wdzięczność. Uratowałeś to, co mam najcenniejszego na świecie, powiedział, mocno ściskając dłoń Andrzeja. Na przesłuchaniu na komisariacie spisek został całkowicie ujawniony. Krawiec zaplanował porwanie jako zemstę za stracony kontrakt nieruchomościowy na rzecz Wiśniewskiego, ale także żeby szantażować go do rezygnacji z dużego projektu w Gdańsku. Po godzinach zeznań i procedur, gdy świt zaczął barwić niebo Warszawy, Andrzej w końcu mógł odejść. Przed komisariatem czekała na niego czarna limuzyna. Kierowca otworzył mu drzwi, a w środku siedziała Alicja. Wsiadaj, proszę, powiedziała po prostu. Tata chce z tobą porozmawiać. Siedziba Wiśniewski Holdings zajmowała ostatnie pięć pięter najwyższego wieżowca w Warszawie. Andrzej, zmęczony po traumatycznej nocy, ale wciąż noszący mundur ochroniarza, został zaprowadzony bezpośrednio do biura Wiktora Wiśniewskiego, imponującej przestrzeni z oknami od podłogi do sufitu, oferującymi spektakularną panoramę stolicy. Andrzeju, synu, powiedział Wiktor, wstając zza swojego masywnego, dębowego biurka. Całą noc sprawdzałem twoje dane. Andrzej milczał, niepewny, dokąd zmierza rozmowa. Służyłeś w wojskach specjalnych, masz trzy medale za odwagę podczas misji międzynarodowych, ale zrezygnowałeś z kariery wojskowej, żeby opiekować się chorą matką, kontynuował Wiktor. Od trzech lat pracujesz jako zwykły agent ochrony, wysyłając połowę pensji na jej leczenie. Robię to, co każdy syn powinien robić dla swojej matki, odpowiedział po prostu Andrzej. Wiktor spojrzał na niego z nowym uznaniem. Rzadko spotykam ludzi o twoich zasadach, ludzi, którzy pozostają prawymi, niezależnie od okoliczności. Zrobił pauzę. Oferuję ci stanowisko szefa ochrony osobistej mojej rodziny. Pensja trzykrotnie wyższa od tej, którą teraz zarabiasz, służbowe mieszkanie i, co najważniejsze, dostęp do najlepszej opieki medycznej dla twojej matki w naszej prywatnej klinice. Andrzej poczuł, jak zapiera mu dech. To było więcej, niż kiedykolwiek marzył. Dlaczego ja? Zapytał, wciąż nie mogąc uwierzyć. Bo wczoraj wieczorem, gdy miałeś szansę zaimponować jednemu z najbogatszych ludzi w Polsce, myślałeś tylko o wykonaniu swojego obowiązku. I dlatego, że gdy moja córka była w niebezpieczeństwie, ani przez sekundę nie wahałeś się ryzykować własnym życiem dla niej. W następnych tygodniach życie Andrzeja całkowicie się odmieniło. Jego matka została przyjęta do najlepszej prywatnej kliniki w kraju, a on przeprowadził się do przestronnego mieszkania w pobliżu siedziby Wiśniewski Holdings. Ale największą zmianą była uwaga mediów. Historia ochroniarza, który pokrzyżował próbę porwania i uratował dziedziczkę Imperium Wiśniewskich, stała się wiralna.
Gazety, telewizja i portale informacyjne przedstawiały go jako bohatera narodowego, symbol zwykłego człowieka, który przez odwagę i uczciwość wznosi się ponad okoliczności. Telewizja Polska zaprosiła go do udziału w specjalnym programie o współczesnych bohaterach. Prezydent kraju przyznał mu medal za odwagę obywatelską w oficjalnej ceremonii. Ale dla Andrzeja największą nagrodą był uśmiech matki, która teraz otrzymywała leczenie, jakiego tak bardzo potrzebowała. Jego relacja z rodziną Wiśniewskich wykraczała poza ramy zawodowe. Wiktor traktował go jak syna, ciasto prosząc o radę w ważnych sprawach, doceniając jego brutalną szczerość, tak rzadką w wysokich kręgach. Rafał, początkowo niechętny, zaczął go szanować po tym, jak Andrzej w pierwszym tygodniu pracy uratował go z potencjalnie kompromitującej sytuacji w nocnym klubie, a Alicja... Ich relacja naturalnie ewoluowała w stronę głębokiej przyjaźni opartej na wzajemnym szacunku. Pokazywała mu świat filantropii, angażując go w swoje projekty dla upośledzonych dzieci, a on oferował jej autentyczną perspektywę prostego życia z dala od uprzywilejowanej bańki, w której dorastała. Pewnego wieczoru, sześć miesięcy po wydarzeniach na gali, Andrzej i Alicja stali na tarasie jej mieszkania, patrząc na światła Warszawy. Wiesz, co powiedział mi wczoraj tata? Zapytała, patrząc na niego z enigmatycznym uśmiechem. Że powinienem wziąć dzień wolny? Żartował. Nie wziął ani jednego dnia wolnego, odkąd zaczął pracować dla rodziny Wiśniewskich. Powiedział mi, że w końcu poznał mężczyznę godnego swojej córki. Powiedziała po prostu, jej intensywne spojrzenie spotykając się z jego. Andrzej poczuł, jak serce bije mu mocno. A co ty o tym myślisz? Zapytał cicho. Myślę, że tata po raz pierwszy w życiu ma całkowitą rację, odpowiedziała, zbliżając się do niego. Rok później ich ślub był wydarzeniem towarzyskim roku w Polsce. Ale dla Andrzeja i Alicji nie luksus czy uwaga mediów się liczyły, lecz ich autentyczna historia o tym, jak zwykły człowiek przez godność i odwagę może zmienić nie tylko własne życie, ale i życie otaczających go ludzi. Andrzej nigdy nie zapomniał, skąd przyszedł. Znaczna część jego nowo nabytego bogactwa trafiała do fundacji wspierających dzieci z trudnych środowisk i rodziny z problemami medycznymi. Jego historia stała się narodową inspiracją, symbolem nadziei w kraju, gdzie zbyt wielu ludzi wierzyło, że sukces jest zarezerwowany tylko dla tych urodzonych w przywileju.
A każdego roku w rocznicę incydentu w Pałacu Staszica Andrzej odwiedzał swoją starą dzielnicę, rozmawiając z młodymi ludźmi o znaczeniu edukacji, uczciwej pracy i przede wszystkim ludzkiej godności, która przekracza wszelkie bariery społeczne czy ekonomiczne. Czy spodobała Wam się ta wzruszająca historia? Nie zapomnijcie nacisnąć przycisku lubię to, subskrybować kanał i włączyć powiadomienia, żeby nie przegapić naszych kolejnych fascynujących historii. Podzielcie się w komentarzach, co Was najbardziej poruszyło w historii Andrzeja i jakie inne prawdziwe historie życiowe chcielibyście zobaczyć przekształcone w narrację na naszym kanale. Dziękujemy, że byliście z nami w tej wzruszającej podróży przez współczesną Polskę.